Takim ludziom dajemy radę i parę słów do, do górników i hutników.
Witam, Bartosz Wojcieszak, bojownik wolności. Chciałem wam powiedzieć jedno. Dzisiaj naszym celem jest umowa Mercosur i nowa umowa z Ukrainą. Narzekaliśmy na zboże i produkty rolne z Ukrainy, jeszcze bardziej nas zaleją. Umowa z Mercosur, co powiedział Donald Tusk, że co prawda polscy rolnicy stracą, ale eksporterzy polskiej żywności rzekomo zarobią.